Cześć, witam was wszystkich w moim filmiku informacyjnym. E, Tak więc e, postanowiłem przekazać wam w tym filmie e, parę konkretnych informacji oraz zdementować plotki, tak. E, Wiele osób skakało z okna, płakało, ponieważ u- usłyszało gdzieś, że odchodzę z YouTube'a. To jest absolutną nieprawdą. I tak o, e, kanał na tą chwilę uważam za zawieszony, ale to tak nie definitywnie, po prostu chwilowo go zawieszam. E, Filmiki kolejne mogą się pojawić za tydzień, za miesiąc, tak więc nie podam wam konkretnej daty. Jeśli najdzie mnie wena, to oczywiście coś nagram z jakiejś gry i takowe filmiki się pojawią. Tylko tak jak mówię, aktualnie kanał na jakiś czas zawieszam, po prostu muszę sobie em, parę spraw poukładać, e, żyćko sobie muszę poukładać. E, e, Są ludzie, którzy mnie wspierają w tym, e, tak więc wszystko jest na dobrej drodze i myślę, że e, wszystko mi się powiedzie, tak więc e, mam nadzieję, że nie będziecie zawiedzeni i nadal będziecie oglądać e, moje filmy, jeśli takowe się pojawią, tak więc e, wrzucam ten filmik na parę dni, a następnie go usunę, bo nie ma sensu, żeby takowy na moim kanale leżał, tak więc mm, to by było na tyle, to by było na tyle, chciałem wam przekazać te informacje i trzymajcie się wszyscy, cześć!